Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 14 czerwca 2025 roku. No i co, mamy nowy zestaw Bob Belcher za 2000 i mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Bob Belcher za 1500. Tak się tutaj prezentuje. Łopatka Boba za 500. Burger dnia za 400. Szczęśliwy taniec Boba za 400. I latający burger za 400. I mamy kolejny nowy zestaw Cleveland Brown za 2000. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Cleveland Brown za 1500. Tak tutaj wygląda. Bezlitosna skrzynka pocztowa za 800. Torba pocztowa Clevelanda. I spacer listonosza za 400. I mamy następny nowy zestaw Hank Hill za 2000. I mamy w nim nowego skina itemy, czyli Hank Hill za 1500. Tak się tutaj prezentuje. Zbieg okoliczności za 500. Polędwicowe szczypce za 800. Butla Strickland Propane za 200. I licznik gazowy za 500. I mamy jeszcze jeden nowy zestaw, niezbędnik taty za 500, jeśli mamy emotkę. I mamy w nim nowe buty, czyli Nike Air Monarch IV White Metallic Silver za 800. I kosiareczka za 500.
Buty nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Letni sklep nadal w sklepie. Zestaw zamaskowane zagrożenie to samo. Młodzi Tytani nadal w sklepie. DC to samo. Pora na przygodę nadal w sklepie. Rdzeniowy rycerz Talus za 1200. Guaco za 1200. Komando cieni za 1500. Kapacz za 800. Najemnik ducha. Błyskotliwa specjalistka. Baletletyka za 500. Zarzuć basy za 800. Obieży świat za 500. Jingu Bang za 1200. Kraniec tęczy za 500. Skant opalizujący za 300. Zestaw Arystokracja Royal to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Zakręcone marzenia to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. I mamy nowy ślad, czyli Incantor za 250. I mamy nowy dopalacz, czyli Incantor za 250. Powróciły koła Yuzo. Snoop Dogg to samo. Sabrina Carpenter nadal w sklepie. Powrócił zestaw magmowe legendy. Pakiet letnie legendy. I pakiet Mistrzowie Magmy, ale mi go nie pokazuje, bo go posiadam. Nie ma już dzisiaj szafki Top 5 Gaming, Wonder Women, dopalacza Plazma, śladu Tarcza i kół Orbita. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.